Możesz się świetnie komunikować, ale jeśli on cię olewa, zamyka się w swoim świecie i nie chce tam ciebie, to trudno znaleźć zrozumienie. Orzeszek pistacjowy. A na chuj to zrozumienie? Przecież to, że nie chcesz przyjąć prawdy, nie ma nic wspólnego z tym, co do mnie piszesz. Jeżeli umiesz się komunikować i masz tą pewność i prawdę, że umiesz, a on cię dalej olewa, no to czego ty chcesz? Jakich ty informacji potrzebujesz, powiedz mi? Czego ty potrzebujesz, żeby zrozumieć, w którym jesteś miejscu, orzeszku pistacjowy? Powiedz mi, co musi się wydarzyć, żebyś ty zrozumiał lub zrozumiała? Chyba zrozumiała. No, co bardziej? Co jeszcze musi on ci powiedzieć albo czego nie powiedzieć i jak mocno jeszcze musi cię olać, żebyś ty zrozumiała? Wiecie, tylko ja mam pewne wahania, że możesz się świetnie komunikować. Skąd my wiemy, że my się świetnie komunikujemy? To jest dla mnie ważne. Bo to nie chodzi o to, że ja mam certyfikat, kurwa, Polsatu z tym, że się świetnie komunikuję, prawda? Ale skąd moje poczucie, że ja się świetnie komunikuję? Byłem, jakiś kurs przeszedłem, przeszłam, coś zrobiłam w tej kontekście komunikacji? No bo jeżeli to wynika samo z siebie, to nie wynika nic. To jest tylko nasze przekonanie, że my się dobrze komunikujemy, bo dobra komunikacja to jest komunikacja, która nie obarcza rozmówcy emocjonalnie za swoje uczucia, która nie polega na argumentach. Uwaga! Nie polega dobra komunikacja na argumentach. Kumacie to? Argumenty to jest <clears throat> jak ten obraz, prawda? Bez dwóch zdań ten obraz tu wisi. Tu jest domek i tu jest domek, tak? I teraz orzeszek pistacjowy stoi i orzeszka pistacjowego orzeszek drugi, czyli partner stoi i patrzy na ten obraz, o tu, prawda? I orzeszek mówi, no, ale piękna chata. A partner orzeszka mówi, ale piękna altana. Rozumiecie? Jeden obraz, dwa postrzegania. I teraz mówmy na argumenty. Gdzie by się lepiej mieszkało? W altanie? W domu? Rozumiecie, o co chodzi? Przecież to jeden obraz, dwoje ludzi. Dwoje ludzi patrzy, dwoje ludzi ma dwie perspektywy na ten obraz. Czyja jest perspektywa słuszna? Czyje argumenty w kontekście opisu owego obrazu są słuszne? Jednego i drugiego. Albo jednego nie są słuszne i drugiego nie są słuszne. Więc ja na przykład się pytam, skąd my mamy przekonanie o tym, że my się poprawnie komunikujemy? Bo w poprawnej komunikacji, po pierwsze, druga osoba nas nie olewa.
Olewanie też drugiej osoby wynika z tego, że druga osoba non-stop słyszy to samo. Czyli to nie jest poprawna komunikacja, bo tamten się wyłączył. A ty, jeżeli non-stop robisz to samo i oczekujesz odmiennych rezultatów, to to jest głupie. Po prostu. I teraz jak olewa, ale masz jednak te przekonanie o tym, że komunikacja jest poprawna, ale bym się zastanowił na to i podchodził do tego sceptycznie, o tej poprawności. To czego więcej potrzebujesz? Czego? Nie będę tu szedł już w wulgaryzmy, ale co musi się stać, żebyś orzeszku pistacjowy zrozumiała? Co?